Krzysztof Stańczak po długotrwałym leczeniu psychiatrycznym trafił do Środowiskowego Domu Samopomocy.
Lekarz prowadzący polecił mi Środowiskowy Dom Samopomocy Misericordia, który stawia mnie do pionu. Pomógł mi wyjść, polubić chorobę, zaakceptować ją i poznać swoje ograniczenia.
Potem były warsztaty terapii zajęciowej, teatroterapia i Zakład Doskonalenia Zawodowego. Dziś pan Krzysztof przyznaje, że dzięki Stowarzyszeniu Misericordia może samodzielnie funkcjonować.
Pracuję na pół etatu, po prostu jako pracownik gospodarczy i daje mi to poczucie niezależności, po prostu wychodzenia z choroby i poczucie takiego komfortu, że mam swoje pieniądze.
Takich historii w stowarzyszeniu jest wiele. W 7 pracowniach warsztatów terapii zajęciowej podopieczni mogą zdobywać nowe umiejętności.
Ja jestem terapeutą pracowni krawieckiej prac ręcznych i my tutaj w pracowni staramy się wykonywać rzeczy użytku codziennego, czyli wyszywamy na kanwie, szyjemy poszewki na poduszki, torby ekologiczne.
Jednak stowarzyszenie to nie tylko warsztaty. To także zakład aktywizacji zawodowej, który umożliwia osobom niepełnosprawnym powrót do pracy.
Po to jesteśmy, żeby taką terapię zawodową, taką rehabilitację zawodową prowadzić, czyli przygotować ich do pracy. Nie tyle dać im zawód konkretny, bo nie jesteśmy instytucją, która realizuje jakieś kursy czy szkołą, prawda? Jesteśmy instytucją, która prowadzi terapię zajęciową.
Wiele osób już po pobycie tutaj na otwartym rynku pracy znajduje swoje miejsce, nowe życie, nową jakość życia. Dlatego warsztaty terapii dla nas są takim wspaniałym osiągnięciem, a Zakład Aktywności Zawodowej to już jest normalny zakład pracy.
Tak rozległa działalność wymaga dużych środków finansowych. Część z nich stowarzyszenie wypracowywuje, prowadząc m.in. firmę cateringową.
Ciągle szukamy sponsorów, dlatego piszemy pisma do ludzi dobrej woli, a od stycznia do końca kwietnia, jak każda organizacja pożytku publicznego, zwracamy się z prośbą do tych wszystkich, którym nieobojętny jest los osób bardzo czasami samotnych, zamkniętych w domu, bez perspektyw życia, aby wpłaciły 1% swego podatku na Stowarzyszenie Misericordia.
Stowarzyszenie Misericordia działa od 20 lat.
Miała na celu na początku wybudowanie rękawicy.
Niesie pomoc osobom po przebytych kryzysach psychicznych, pomagając im wrócić do normalnego życia.
Potrzebują pomocy terapeutycznej, psychologicznej.